Początki są tak niewinne, proste, szybkie, dwie cząstki z jedności na chwilę nabierają indywidualności. Choć jeszcze niczym się nie różnią od siebie, jeśli chodzi o bagaż doświadczeń i wiedzy, poznania, to już w tym stanie mamy dwa inne spojrzenia na rzeczywistość. Spojrzenia z dwóch różnych kierunków, co jest czymś nieprawdopodobnym dla jednej świadomości, że widzieć teraz może jako on drugą cząstkę siebie obok, nazwijmy ją ona. On i ona, ze względu na brak różnic w osobowościach, ego, z powodu braku tożsamości, bo jeszcze nie została nabyta, po chwili istnienia w takim stanie są jak magnes do siebie przyciągane, zgodnie z zasadą, że dwa takie same obiekty stanowią jeden obiekt w światach duchowych, ale po drugie w jednym i drugim obiekcie on i ona zapisana jest właściwość wyższego ja, z którego one pochodzą. To oznacza tylko tyle, że ich połączenie dać może tylko jeden efekt, postać wyższego ja, który w ten sposób postanowił spojrzeć na rzeczywistość. Wyższy ja, on i ona, to jest trójca niezastąpiona. Inne obiekty mają swoje inne pochodzenie i się nie wymieszają. Wyższy ja, gdy spojrzy w górę, to zobaczy, że istnieje druga jego połówka, z którą po połączeniu stanie się jeszcze wyższym ja. On i ona, gdy spojrzą w dół, to odkryją, że każdy z nich dzieli się na swoje niższe ja, które po połączeniu się w jedno muszą dać wiadomy już efekt. Na te połączenia musimy patrzeć wielowymiarowo. My tylko możemy wyobrażać to wszystko sobie pionowo i poziomo. Poziomo mamy relację on i ona, jako mąż i żona, a pionowo mamy podziały ich, gdzie jako wyższe ja dzielą się na niższe. Relacja w pionie to relacja rodzic i dziecko, a na tym niższym poziomie znów cząstki siebie będą musiały się zjednoczyć, by ich świadomości mogły przeskoczyć, obudzić się w stanie swojego lokalnego wyższego ja. Jeżeli na początku te cząstki łączą się i dzielą, doświadczając przy tym wielkich przyjemności, wręcz prawdziwej miłości, bo dążą do stanu swojej jedności, to potem wszystko się zmienia. On i ona mają w sobie ciekawość. Oddalają się od siebie coraz bardziej, zbierają informacje, doświadczenia, nabierają własnych tożsamości, osobowości, a potem wracają do siebie, by wymienić się wszystkimi doświadczeniami. A czym więcej będzie tych doświadczeń, tym dłużej będzie trwać tak przyjemny dla nich proces jednoczenia się. Ale prawdziwe problemy rozpoczynają się, gdy te cząstki siebie wyruszą w tak daleką podróż, gdzie zapomną o sobie wzajemnie i o połączeniach, i wyższym ja, celu tego podziału, no i o samym podziale. One będą miały tak potężną osobowość nabytą, ego, które za wszelką cenę będzie chciało walczyć o przetrwanie, że nie dopuści do połączenia się poziomu on i ona. Oczywiście, że ego jednej i drugiej strony w końcu będzie musiało odpuścić, bo osobowość, tożsamość świadomości to tylko aktor, który gra swoją rolę i prędzej czy później będzie musiał zejść ze sceny, ale dopóki będzie mieć siły, to zrobi wszystko, by albo uciec od drugiej połówki, albo rozwalić wszystkie mosty, po których do niego będzie mogła przyjść.
Więc w przypadku bardzo rozwiniętych cząstek świadomości robi się sytuacja w końcu bardzo nieprzyjemna, ponieważ okres budowania własnej tożsamości i zbierania w pojedynkę nowych doświadczeń się kończy, trzeba z powrotem wracać do domu i się łączyć, a cała energia tych cząstek zaczyna skupiać się już tylko na nierozwijaniu czy poznawaniu siebie, a na uciekaniu od siebie. Dlaczego one muszą się połączyć? Ponieważ wszystko jest cykliczne. Tak samo jak my wieczorem zasypiamy, by obudzić się rano, tak samo wyższy ja potrzebuje obudzić się z tej przygody. Ale co w sytuacji, gdzie jego cząstki siebie nie chcą wrócić do ciała, do domu? Jemu po prostu jest niewygodnie. Coraz gorzej i jakby trochę siłą zaczyna potrząsać tymi niesfornymi cząstkami siebie, by zmusić je do rozpoczęcia tego procesu. Potem następuje wielka miłość, płacz radości i niezrozumienie przez cząstki większej jedności, że uciekały od siebie i działały w samotności. Po zjednoczeniu się znika pustka jednej i drugiej cząstki, następuje jedność, stan, gdzie nie ma braku, stan, do którego dążymy, a potem nasza percepcja zmienia się na poziom wyższy ja, a w tamtej rzeczywistości działamy do czasu, aż jeszcze większy ja nie zacznie budzić się ze swojego snu. Pojawiają się pytania, co zrobić, jeżeli jedna cząstka wie i chce, a druga nie wie i nie chce, albo wie i nie chce. Tutaj trzeba zostawić w spokoju tę niedobrą, niegotową cząstkę siebie, skupić się tylko i wyłącznie na wyższym ja, bo tylko on może potrząsać i budzić w ten sposób niższą cząstkę siebie i pobudzić w niej chęć do działania. Ale założyć też musimy, że ta druga cząstka jeszcze potrzebuje czasu i zaplanowanych wcześniej doświadczeń, by nabrała takich właściwości, które doprowadzą ją do tego procesu. Więc nie ma co dramatyzować, efekt końcowy bliźniaczych płomieni i tak się ziści, więc spokojnie można cały proces zostawić wyższemu ja, przecież on jeszcze bardziej tego procesu potrzebuje niż my, przecież w końcu jako całość musi się obudzić. A czas oczekiwania na drugą połówkę można spożytkować na doświadczanie siebie tu, zbieranie informacji i pragnień, pomysłów na nowe światy, gdzie znów cząstki jedności będą się dzielić, by doświadczać własnej do siebie miłości.